Wystawa Polak, Żyd, artysta, tożsamość, awangarda jest próbą przypomnienia pewnego zapomnianego aspektu rzeczywistości w Polsce międzywojennej, w jakiej awangarda funkcjonowała, mianowicie kultury Żydów polskich. Kiedy myślimy o kontekście, w jakim była tworzona awangarda w Polsce międzywojennej, na ogół rzutujemy na tamten czas obraz Polski, do której się przyzwyczailiśmy, w której wyrośliśmy, czyli Polski dzisiejszej, Polski monokulturowej, monoetnicznej, monoreligijnej. Natomiast rzeczywistość, w której awangarda była kształtowana wówczas, 80-90 lat temu, wyglądała zupełnie inaczej. I ten kontekst miał istotne znaczenie również dlatego, czym ta awangarda była, ponieważ mimo tego, iż na ogół myśli się o awangardzie jako pewnym przedsięwzięciu uniwersalistycznym, czyli nakierowanym na taką wizję człowieka, w której pochodzenie, lokalny kontekst nie mają większego znaczenia, to tak naprawdę awangarda zawsze istniała w napięciu między tym, co uniwersalne, a tym, co lokalne, między spojrzeniem w przyszłość, a tradycją. I to na dwóch poziomach owa tradycja, to co lokalne, było istotne dla awangardy. Po pierwsze, jako negatywny punkt odniesienia. Awangarda zawsze musi się od czegoś odbijać, zawsze musi się jakoś określić wobec tego, co jest. Ale to nie był jedyny moment styku awangardy i kontekstu lokalnego, tradycji. Drugim momentem jest ów moment, w którym awangarda, artyści awangardowi odwołują się jednak do tego, co jest, tylko w sposób selektywny, szukając w tradycji inspiracji dla tego, co tworzą, potwierdzenia swoich poszukiwań, legitymacji dla swoich projektów. Więc z tych dwóch powodów bardzo ważne jest, żeby mieć właściwy ogląd kontekstu, w jakim awangarda się rodziła. Stąd pomysł na to, żeby przypomnieć kulturę Żydów polskich jako ów punkt odniesienia dla awangardy, ponieważ wkład artystów, wkład społeczności żydowskiej w kulturę Polski międzywojennej był olbrzymi. I pomijanie tego w badaniach nad awangardą prowadzi do fałszywego wyobrażenia o jej znaczeniach. To był jeden z powodów. Drugi powód był taki, że chcieliśmy się zmierzyć i przewartościować takie ogólne, obiegowe wyobrażenia na temat kultury tworzonej przez polskich Żydów. Wyobrażenia, które są kształtowane przez różnego rodzaju festiwale kultury żydowskiej, wystawy, koncerty, spektakle, które, co znamienne, na ogół skupiały się na tej kulturze w wydaniu tradycyjnym, na śpiewach chasydzkich, na muzyce klezmerskiej, na sztuce synagogalnej. Tworzy to wyobrażenie takie, jak gdyby ta kultura przestała się rozwijać w XIX wieku i przez następne dekady już tylko powtarzała wcześniej rozwijane formuły.
Polish culture was the majority culture, and the Polish avant-garde was well ahead of the Jewish avant-garde. So therefore there was a greater attempt by the Jews to understand what was the Polish avant-garde, but they saw commonalities because they wanted to be part of a universalist Western culture that would be one culture within the Western civilization. And so that was the point that brought them together, but the tensions were in situ, where there were clearly not only aesthetic problems that were being faced, but there were existential realities between the two communities, which seems to me are still unresolved. And this conference, I think, has done an important effort in trying to show that there were tensions, and these tensions were real, and that they should be explored because they will be more profitable today if we understand them than if we push them under the rug.
Już mówiło się o Malewiczu ukraińskim, mówiło się o Malewiczu rosyjskim, mówiło się o Malewiczu polskim, a dotąd się nie mówiło o Malewiczu żydowskim. I <laughs> uważam, że relacje i osobiste, jak i miejsca, jak i środowiska, w którym tworzył, jak i sama myśl Malewicza cały czas ocierała się o różne problemy, które dyskutowano w środowisku artystów żydowskich, przede wszystkim w Rosji tamtego czasu, ale również na Ukrainie, choć na Ukrainie miał może mniejszy kontakt z tym kręgiem artystów, ale na pewno miał z artystami żydowskimi dość ścisły kontakt w Rosji i stąd było dla mnie interesujące, żeby wydobyć pewne jakby podskórne elementy myślenia, które były wspólne takim artystom właśnie jak Chagall, jak Lisicki, a jednocześnie zobaczyć specyficzne miejsce Malewicza w obrębie tejżeż problematyki, które można by nazwać problematyką żydowską w sztuce tamtego czasu.
More assimilated and acculturated Jews like Schulz and his family, who after all spoke Polish, and he wrote in Polish, he taught in Polish. So what are the relationships between those peoples, and how does Jewishness figure or appear in his images? And I think that it appears in his images with a great deal of tension and a great deal of anxiety. And one of the main images that shows us this is, of course, the famous big picture that is now in the Adam Mickiewicz Literary Museum in Warsaw, called The Encounter, where you have modern women And an Orthodox young man, and they're going in opposite directions. And we are watching one side and the other. And there is a tension because the women are looking down on this man and he's looking up at them filled with desire. So it seems to me that in some ways that's also the cultural position of Schulz, not because he's not Orthodox, but as a Jew coming out of those traditions, moving into modernity, but also not being part of Polish modernity.
Serdecznie witam wszystkich na otwarciu wystawy Polak, Żyd, artysta, tożsamość a awangarda.
Wystawa jest rozpięta między takimi, można powiedzieć, dwoma biegunami. Z jednej strony taką awangardą uniwersalistyczną, awangardą, w której tradycja, kontekst lokalny nie mają znaczenia, a ideą tworzenia nowej, nowoczesnej sztuki narodowej, nowej, nowoczesnej, narodowej sztuki żydowskiej. Więc pokazujemy z jednej strony takich artystów, którzy jak twórcy Young Yiddish w sposób programowy odwoływali się do tradycji żydowskiej, po to, żeby ją przenieść we współczesną rzeczywistość, po to, żeby swoje lokalne doświadczenie zuniwersalizować przy pomocy języka współczesnej wówczas sztuki. Z drugiej strony mamy do czynienia z artystami, którzy w sposób programowy w swojej sztuce z kolei odrzucali jakiekolwiek referencje do jakichkolwiek kultur lokalnych. Artystów zaangażowanych w taki kosmopolityczny, ponadnarodowy ruch awangardy, czyli tacy artyści jak Teresa Żarnower, jak z jednej strony, czy z drugiej strony jak Marceli Słodki, jedyny pochodzący z Polski uczestnik ruchu Dada, współtwórca kabaretu Wolter. Co jest istotne, poza artystami związanymi ze sztukami plastycznymi, pokazujemy tutaj również, w jaki sposób to napięcie między awangardą a kulturą Żydów polskich przekładało się na nowoczesne przedsięwzięcia w obszarze teatru oraz do pewnego stopnia muzyki. Także wystawa próbuje opowiedzieć nie tylko o tym, co się działo w sztukach wizualnych, ale jej ambicje są szersze. Otóż chcę jakby pokazać, w jaki wkład, jaki mieli twórcy żydowskiego pochodzenia, twórcy wywodzący się ze środowisk żydowskich w projekt modernizacji kultury w Polsce tutaj.